Jak z karabinu. Co prawda zmieniam co chwilę czary, bo inaczej jeżeli bijemy cały czas jednym czarem, to nam się zmniejsza celność. Jeszcze ktoś mnie z boku, kurczę, nawala. No właśnie. Jeszcze ktoś? O, jeszcze tutaj jesteś. No, wyskakuj. A chociaż nie musisz wyskakiwać. <laughs> Sam cię stamtąd wyciągnę.
Szybciej!
Gdzieś tu jeszcze jesteś, tak? Tutaj jesteś.
Walczmy dalej! Musimy zwyciężyć!
Harry'emu trzeba więcej czasu!
Tak, i w tym momencie się wycofujemy do tyłu, bo będzie coraz to więcej śmierciożerców. Tak, właśnie ich tutaj jest dużo. Tamten próbował rzucić na nas Confringo, ale udaremniliśmy mu ten niecny czyn. Znowu próbował rzucić Confringo. Widzicie, nic się nie uczą. Ci śmierciożercy nic się nie uczą. Do szkoły nie chcieli na pewno chodzić. Myśleli, że jak będą służyć czarnemu panu, to będzie wszystko ok. Wydrukuje im świadectwo, da im dyplom na studia i tak dalej, i tak dalej. Ale tak nie jest, powiadam wam, trzeba się uczyć, niestety, ale trzeba się uczyć, <laughs> hehehe. Ja nie wiem, czy takie hehehe, bo ja też muszę się uczyć, a mnie to nie do śmiechu. No ale cóż, o, oczywiście nie trafiłem Confringo, co ja jestem za zes.
Wtrącasz się w sprawy czarnego pana.
O, patrzcie, tamten brzydal będzie do nas strzelał. Confringo! Jaka drętwota, jakie Confringo?
Przestań uciekać!
Patrzcie, ile ich tutaj jeszcze jest, no. Gdzie oni się tworzą, naprawdę.
Dostać się do zamku!
O, tutaj jeden się przy mnie... Benz. Hehe, ale fajna niespodzianka. Naprawdę podoba mi się ten motyw z rozwalaniem tych pochodni. Ała! Szkoda, że każda postać grywalna nie ma innych zaklęć. Bo byłoby to dosyć przyjemne. Ojej. Na przykład taka Ginny Weasley jakby miała Reducto, które zasponsorowała na filmie, jak to widzieliśmy. Jeszcze ktoś? A, jeszcze tam jest. Patrzcie, próbował rzucić na nas Confringo i by nas to ładnie poraziło. Nie ma. Jeszcze żyjesz.
Nie będziemy musieli cię szukać!
Gdzieś tu jeszcze jesteś. A tutaj, a ja ci zajdę od tyłu. Znowu się złapał za nogę. Ja nie wiem, co oni mają, jakiś ból w kostkach, czy co.
Przełamują nasze linie obrony!
Fantastycznie, dlatego musimy się dalej cofnąć. Na wstecznym, na wstecznym, na wstecznym. I proszę bardzo, znowu musimy takich brzydkich panów tutaj pokonać. Oczywiście nie trafiłem znowu Confringo, ale trafię Impedimento. Gdzie tak blisko podchodzicie? Nie ma to tamto. Spadła. Patrzcie, tamten brzydal chce w nas rzucić niecny czar. I ten też. Udaremniliśmy mu ten brzydki plan. Tak, Petrificus Totalus. Jak najbardziej. Temu panu co zasponsorujemy? A w łapetynę mu damy Expulso. Kurczę, czemu wy nie giniecie od Petrificus Totalus od jednego razu? By było o wiele szybciej. Petrificus Totalus strzela w jeden punkt. Bardzo fajny, jest bardzo precyzyjne. I od razu mogłoby was wszystkich za... Właśnie tak zrobić. Zesztywnielibyście i co? Ała! Och, ty brzydalu. Patrzcie, no, jeszcze żyje. Au, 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 au. Ściemnia mi się, ściemnia mi się. Jest ich coraz więcej, kurczę. Straszne. O, troszeczkę się, muszę się wycofać do tyłu jeszcze bardziej. Bo widzicie, robi się przytłaczająco, bym wręcz powiedział. O. Mam nadzieję, że to są już ostatki. Czy nie? Jeszcze? Jeszcze tutaj was będzie mama dużo miała? Kto zdrajca czystej krwi? Kto? Kto? Gdzie? Pokażcie. Patrzcie, no co za menda, no. Kto tam strzela tym? Ten. No i pojawiają się cały czas. Jeszcze wstaniesz? No, mam nadzieję, że nie. Dużo was to jeszcze będzie. Patrzcie, no. Jakie mędy uporczywe. Jest. No i się cały czas pojawiają. Aj, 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 aj. Gincie, no. Aj, chyba sam sobie wrzuciłem. Jest. I tamten jeszcze. Okej. No i jeszcze. Wspaniale. No jestem zadowolony tak strasznie, że łohoho. I teraz to są jeszcze, teraz są sami śmierciożercy.
To już chyba ostatni z nich.
O, to chyba koniec, dobra.
Dokąd oni idą?
Nie
Do wiary! Udało nam się!
To było niezłe.
Kurczę!
Dobrze się spisaliście!
Uwaga! Nadchodzą!
Kto?
Wszyscy wracać do środka!
Ja wróciłem.
Nie, moja córka!
Chodź, babuniu. Pokaż, na co cię stać. Teraz ty! Potem reszta twojej ukochanej rodzinki.
Odczep się od mojej rodziny!
Weasleyowie to śmiecie!
I mamy następną postać grywalną. Postać, w którą się wcielamy. Pani Weasley! Kto nie lubi pani Weasley? No, każdy lubi panią Weasley. A nikt nie lubi Bellatrix. Ale oczywiście te osoby, które się utożsamiają z czarnymi charakterami, na pewno Bellatrix polubią. Ona jest taka szalona.
Pożałujesz dnia, gdy uciekłaś Azkabanu.
Właśnie to szaleństwo jest takie...
Nie, to ty pożałujesz!
Gdzie ono jest? A tu jesteś. Szaleństwo jest takie charakterystyczne właśnie dla czarnych charakterów.
Starsza pani spuszcza ci łomot, złotko.
No właśnie.
Zamknij się!
Starsza pani, która może ci dokopać. Gdzie tam uciekłaś, kochana? O, ty masz krucjowizję koloru zielonego. Niestety, gdziekolwiek byś się nie pojawiła, kochana, to i tak dostaniesz łupnia.
Musisz więcej ruszać nogami!
Dwójeczka. Pięknie. I właśnie to, o czym mówiłem. To, o czym mówiłem, starsi magowie. Nie, to raczej to jest czarodzieje. Starsi czarodzieje. O, wow. Mają tą siłę i tą znajomość wielu silnych czarów. Oczywiście Harry Potter też jest takim wybrańcem, Chosen One i tak dalej. Ale właśnie to mnie napawa tym optymizmem, że są tutaj czarodzieje, którzy potrafią obronić nas przed wszystkim. Na przykład mamusia Weasleyowa. Giń.
Giń ty brzydka. Idź sobie umyj włosy.
Już nie tkniesz moich dzieci!
No i patrzcie, znowu musimy walczyć z tym gagatkiem, jakim jest Voldemort. Przy okazji sobie pozbieramy troszeczkę... Czego? A no właśnie, takich sekretów.
Wciąż tu jestem, Tom!
Jeszcze tam jest gdzieś jeden.
Sądzę, że to mnie rozczarowuje.
A i tutaj mamy niestety...
Inni cię zdradzą. Snape był tylko pierwszy.
Więc też zostaną zniszczeni.
Tam też mogę wejść? Niestety tam nie mogę wejść, dobra.
Gdzie twoi przyjaciele?
Czyli muszę tutaj pójść.
Zostałeś całkiem sam.
No Harry, teleportuj się na drugą stronę. Bardzo ładnie się teleportuj, no Harry. No co jest? Dobra, spróbujemy go z tej odległości walnąć i udało nam się. Jak zawsze Confringo jest bardzo dobre.
Już się nie ukryjesz!
Z tyłu nic nie ma, ale z przodu jest ten brzydal. Tutaj mamy jeszcze symbol insygniów, dlatego go zbieram.
Wróciłeś do mnie ze strachu i przyjaciół.
Jesteś słaby, Tom. Jesteś słaby. Wiecie, czego jestem ciekawy?
Daleko zaszliśmy, ty i ja, a teraz musisz przegrać.
Bo też już zapomniałem, a nawet nie wiem, czy było wytłumaczone. Dlaczego
Dumbledore był głupcem, ufając ci.
on nazwał się w ogóle Voldemort? Dlaczego on się tak nazwał? No, to mnie zastanawia. Dlaczego Voldemort? Czemu taka nazwa? Oj, nie denerwuj się tak.
Można cię pokonać.
Jak czytałeś książkę, to wiesz, że to jest nieuniknione, że musimy cię pokonać.
Sądzisz, że można mnie jakoś zranić?
O, tutaj musimy się teleportować na drugą stronę, żeby zebrać...
Nawet twoi śmierciożercy cię zdradzają.
Zajmę się więc nimi.
Ciekawe, kto cię zdradza ze śmierciożerców. Co, czyżby Draco? Bo nie pamiętam, żeby kto inny jeszcze nas... znaczy jego zdradzał.
Zabiłeś moich rodziców.
I wielu, wielu więcej, Harry.
Czemu ty żyjesz?
Bo mam coś, dlaczego warto żyć. Miałeś rację. Czarna różdżka cię nie posłucha.
Należy do mnie. Zabiłem Snape'a!
Różdżka nigdy nie należała do Snape'a. Zakończmy to tak, jak zaczęliśmy. Razem. Mówiłem, że ci się nie przyda.
Avada Kedavra!
I mamy kolejną taką minigrę, która... Oj, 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 na dół, na dół, na dół. Którą znamy z trailerów filmu.